Wyobraź sobie hipotetyczną sytuację. Mieszkasz w Chinach, ale nie mówisz po chińsku. Idziesz na targ, chcesz kupić sobie kilogram kaczki, no i nie wiesz, co zrobić. Podchodzisz do jakiegoś sprzedawcy i nagle mu pokazujesz tutaj, tu, tu, tamto, tamto. On co ci mówi ile, to mówisz tak, o tyle, tyle, coś tam mu próbujesz pokazać rękami i tak dalej. Potem on ci to daje, mierzy, mówi, ile siana chce, ty nie rozumiesz, ile jest, pokazujesz mu banknoty i on sobie bierze, ile chce. No i w sumie chuj wie, czy dobrze mu zapłaciłeś, czy po prostu wziął sobie dwa razy więcej i cię oskamował, bo nie mówisz po chińsku. No a spójrzmy, jakby to wyglądało. Idziesz na targ, elegancko mówisz sobie gong jin jazy cin, on ci zajebiście daje kaczkę, mówi ile, ty mu dajesz, mówisz siesie i wszystko jest ustawione elegancko, nie dość, że szybciej, wszyscy zrozumieli, wszyscy są zadowoleni i nikt nie został oszukany. Podobnie jest z matematyką. Oczywiście, jeżeli chodzi o zapis matematyczny, nie trzeba go stosować, możesz też wszystko napisać słowami, możesz napisać po polsku, możesz coś tam nabazgrać i prędzej czy później i tak każdy cię zrozumie, egzaminator czy twój nauczyciel powie spoko, wiem, o co chodzi, może zatwierdzi, może nie, no ale lepiej po prostu wiedzieć, jak działa zapis matematyczny, kto co pisze i jak, no żeby po prostu ładnie to wyglądało, trzymać fason, rozumieć, co kto pisze, o co chodzi, no bo jeżeli ktoś ci napisze coś takiego, no to będziesz w gigantycznym szoku, a nie jest to jakiś skomplikowany zapis i prosty do zrozumienia. Więc jakie mamy matematyczne znaczki, co one do końca znaczą, o co w nich chodzi? Przede wszystkim zacznijmy od najważniejszych. Najważniejsze znaczki no to taki i taki. To są dwa operatory logiczne. To jest operator i z angielskiego and, a to jest lub z angielskiego or. No i to są operacje logiczne. No i teraz pomyślmy, one są logiczne, muszą być logiczne. Czyli zakładamy sytuację. Powiedzmy, że chcemy na przykład prawdziwego rasowego koszykarza. No i żeby mieć rasowego koszykarza, najlepiej, żeby miał więcej niż metr dziewięćdziesiąt, czyli wzrost metr dziewięćdziesiąt, no i waga też lepiej, żeby nie był chuderlakiem, no żeby co najmniej ze sto kilo miał. No i wtedy jest takim potężnym szakonilem, zajebisty koszykarz. No i teraz powiedzmy, że mamy paru kandydatów. Jeden to na przykład jak ja, sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, siedemdziesiąt pięć kilogramów. No widzimy, że tutaj wzrost zajebiście ok, no ale masa już nie do końca. No czyli na koszykarza się nie nadaje, mimo iż jedno spełniłem. No ale potem zobaczmy kolejną sytuację. Powiedzmy, że mamy człowieka dwa dziesięć centymetrów, sto trzydzieści kilo. No i widzimy, wzrost się zgadza, waga też się zgadza, czyli on jest ok, go zatwierdzamy. Więc o co chodzi? Generalnie jeżeli mamy operację i, and, oba warunki muszą być spełnione i tylko wtedy ona będzie prawdziwa, czyli to musi być zatwierdzone i to musi być zatwierdzone, żeby koniec końców zwróciło nam jedyneczkę. Czyli mamy zero, jeden, czyli mamy na przykład operację, jedna się nie zgadza, druga się zgadza, no to nie przechodzi. Potem jeżeli mamy elegancki wzrost, ale waga, to też nam nie przechodzi. No jeżeli jest jakimś mini-majkiem, powiedzmy sytuacja sto trzydzieści pięć centymetrów, pięćdziesiąt kilo, no to widzimy, że to się nie zgadza, to też się nie zgadza, czyli mielibyśmy logiczne zero, logiczne zero, no i to też nam daje koniec końców zero. No i potem mamy lub. Lub, tutaj uwaga, dla wszystkich humanistów, to nie działa tak jak normalnie po polsku. Bo jeżeli masz lub, no to myślisz, że nie wiem, wybierzesz sobie albo Jordany jedynki, albo Jordany czwórki, czyli wybierzesz tylko jedną z tych par, nie możesz wziąć dwóch jednocześnie. A w matematyce, w logice generalnie to tak nie działa. Można wziąć dwie naraz, czyli jeżeli spełniamy dwa warunki, no to dwa warunki są spełnione, no to nasza operacja lub też będzie spełniona. Jeżeli mamy tylko jeden spełniony, to też będzie spełniona, no a jeżeli nie mamy żadnego spełnionego, to tylko wtedy nie będzie spełnione. Czyli na przykład, jeżeli założymy, że żeby dobrze napisać maturę z matematyki rozszerzoną, to trzeba być albo mądrym, albo pracowitym, no to wiemy, że dobrze napiszemy maturę w momencie, gdy jesteśmy mądrzy, to zawsze napiszemy. Jeżeli jesteśmy pracowici, to też zawsze napiszemy. No i wtedy wiemy, że możemy albo być mądrzy i pracowici i wtedy jest ok, albo możemy być pracowici i nie być mądrzy, no to wtedy też jest ok. Jeżeli jesteśmy mądrzy, ale nie jesteśmy pracowici, to też jest ok. No ale jesteśmy, jeżeli nie jesteśmy ani mądrzy, ani nie jesteśmy pracowici, no to wtedy jest lipa i mamy problem. Więc to są podstawowe dwie operacje logiczne, które każdy musi znać, żeby jakkolwiek sobie z tym radzić. Zobaczmy jeszcze, jak to działa w takim bardziej matematycznym przykładzie. Jeżeli powiedzmy robimy jakieś zadanie, jakieś zadanie z parametrem, jakieś, jakąś nierówność, cokolwiek i z jednego założenia wyjdzie nam, że x musi być większy od pięciu. No ale też z drugiego nam wyjdzie, że x również musi być mniejszy od dziesięciu. No i wiemy, że to jest połączone z spójnikiem i, czyli musi być i większy od pięciu i mniejszy od dziesięciu. No to tutaj widzimy, że to jest sytuacja, jeżeli byśmy sobie ją jeszcze rozrysowali na przedziałach, no to widzimy, że x większy od pięciu będzie tutaj, x mniejszy od dziesięciu będzie tutaj. To widzimy, że to jest ta strefa, czyli x musi należeć do przedziału od pięciu do dziesięciu, bo spełni nam jeden warunek i drugi. Ale jeżeli mielibyśmy analogiczny przykład, ale z innym spójnikiem, dokładnie mielibyśmy to samo, czyli x większy od pięciu i teraz lub x mniejszy od dziesięciu, no to widzimy, że musi być spełniony tylko jeden warunek. No i widzimy, że jeżeli oba są spełnione, to jest ok. Jeżeli spełniony jest tylko jeden, czyli x większy od pięciu, też jest ok. Jeżeli widzimy, że x mniejszy od dziesięciu też jest ok, no to wtedy widzimy, że wszystko, na dobrą sprawę, wszystkie liczby są ok tutaj, wszystkie nam to spełniają, no czyli wtedy wiemy, że naszym rozwiązaniem będą wszystkie liczby rzeczywiste. Kolejnym ważnym znaczkiem jest coś takiego, czyli nieprawda, że na dobrą sprawę po prostu chodzi o przeciwieństwo, czyli piszemy na przykład, że powiedzmy mamy taką logiczną rzecz, na przykład Wojtek jest głupi. No i teraz jeżeli walniemy takiego drinksa, no to wiemy, że to jest nieprawda, czyli Wojtek na dobrą sprawę musi być mądry. To jest po prostu przeciwieństwo. A potem powiedzmy, że na przykład jakąś podzielność liczb zapisać. Powiedzmy, że chcemy napisać, że x jest podzielny przez dwa, no to wtedy musimy napisać, że jaka liczba dzieli co, dzieli jak, czyli widzimy, to jest zapis, w którym piszemy, że dwa dzieli x, czyli że x jest podzielny przez dwa. Analogicznie moglibyśmy teraz napisać tutaj tego drinksa przed, to znaczy, że to jest nieprawda, że dwa dzieli x, no ale równie dobrze możemy napisać, że dwa kreska, czyli że dwa po prostu nie dzieli x, bo to jest przekreślone. Potem mamy jeszcze takie dwa ważne znaki, czyli taką strzałeczkę, no i taką strzałeczkę z dwoma grotami. To, co jest tutaj, jest tak zwana implikacja. Najważniejsze, co musimy z tego wiedzieć, no to przede wszystkim to to, że to znaczy, że z czegoś wnioskujemy. Czyli powiedzmy, że jeżeli mamy na przykład x większe od pięciu i x mniejsze od dziesięciu, no to na podstawie tych informacji jesteśmy w stanie zaimplikować, że x musi należeć do właśnie tego przedziału pięć do dziesięć. No ale tak samo możemy wyciągać jakiekolwiek inne wnioski. Czyli na przykład jeżeli byśmy mieli film na YouTubie i byśmy mieli ładną miniaturkę, ale też, no i też mielibyśmy jakiś super tytuł, no to możemy wywnioskować, że ten film musi zrobić duże wyświetlenia. To też możemy tak bardziej logicznie po prostu na to pomyśleć. No i mamy taką strzałeczkę, czyli tak zwaną równoważność. Co ona znaczy? To znaczy, że jeżeli mamy coś po lewej stronie i po prawej stronie, to tylko gdy lewa i prawa strona jest dokładnie taka sama, no to to się będzie zgadzać. No i generalnie na to mówimy tylko wtedy, gdy, czyli na przykład trzy plus pięć jest równe osiem, tylko wtedy, gdy osiem minus trzy jest równe pięć. No wiemy, że lewa prawa jest równoważna prawej, no i tak działa na przykład zamienna kolejność dodawania, odejmowania, przemienność i tak dalej, jak tam to się zwie profesjonalnie. Albo na przykład byśmy zapisywali tak, że pochodna jest większa od zera tylko wtedy, gdy, no i teraz byśmy tutaj zapisali sobie tą pochodną, powiedzmy, że jakąś pochodną trzy x kwadrat dodać pięć, ona jest większa od zera. No i tu możemy sobie rozwiązać, no i to jest taka równoważność. Znaczy, że pochodna jest większa od zera tylko wtedy, gdy właśnie ta równość, nierówność raczej jest spełniona. No i teraz najbardziej czarna magia, najbardziej niebezpieczne przykłady, jakie mogą istnieć w zapisie matematycznym, te, które wszystkich straszą. Są to kwantyfikatory. Generalnie mamy dwa rodzaje kwantyfikatorów, które najczęściej się używa. Pierwszy z nich to jest taki, zapisywany jako takie odwrócone A, ewentualnie zwykłe A bez takiej kreseczki i to jest kwantyfikator ogólny i on znaczy, że dla każdego, czyli teraz wy wypełnimy jakiś zbiór i potem dla każdego elementu z tego zbioru będzie musiało być coś spełnione. To jest zapis bardziej międzynarodowy, to jest zapis taki polski. Zobaczmy teraz bardziej może na jakiś przykład, żeby to miało więcej sensu, czyli powiedzmy, że zapiszemy tym polskim zapisem, wtedy na przykład piszemy tutaj, pod tym piszemy nasz zbiór, czyli mamy na przykład zbiór liczb rzeczywistych i powiedzmy, że jakaś zależność, która jest spełniona dla każdej liczby rzeczywistej, czyli na przykład dla każdej liczby rzeczywistej wiemy, że x plus pięć, jeżeli to podniesiemy do kwadratu, to wiemy, że kwadrat musi być większy równy zero. I teraz jak to czytamy? Dla każdej liczby x będącej liczbą rzeczywistą, x plus pięć do kwadratu musi być większe równe zero. No i to jest prawda, dla każdej liczby musi być ta zależność spełniona. Albo tak bardziej po międzynarodowemu, właśnie ten kwantyfikator międzynarodowy, piszemy x należące do zbioru liczb rzeczywistych, teraz piszemy dwukropek, czyli to, co ma się stać, x dodać pięć, kwadrat większe równe od zera. No i potem mamy drugi kwantyfikator, kwantyfikator szczegółowy. On z drugą stronę po prostu wygląda tak, że odwracamy sobie tego ptaszka, czyli mamy coś takiego, no i to znaczy, że istnieje chociaż jedna taka wartość, czyli teraz jeżeli mielibyśmy x, powiedzmy, że znowu na przykład należy do liczb rzeczywistych, no to wiemy, że istnieje taka liczba x, która będzie podzielna przez powiedzmy trzydzieści pięć, czyli jest chociaż jeden taki x, który dzieli właśnie nam trzydziestkę piątkę.
Może być jeden, może być pięćdziesiąt, może być ich nieskończoność. Ale wiemy, że taki x istnieje, bo na przykład istnieje nam trzydzieści pięć. No analogicznie moglibyśmy to zapisać bardziej po międzynarodowemu. Teraz tutaj się pisze takie e odwrócone, z angielskiego e po prostu exists, x należącego do liczb rzeczywistych, takie, że trzydzieści pięć dzieli nam x. No i tutaj przydają się czasami zaprzeczenia. Mamy taki przykład. Mamy zbiór liczb zdefiniowany jako zbiór liczb naturalnych dodatnich. Załóżmy, że chcemy napisać fakt, że nie istnieje liczba należącego do tego zbioru, będąca po prostu liczbą mniejszą od zera. I teraz byśmy musieli napisać tak. Załóżmy na początku, że taki przykład istnieje, czyli istnieje liczba należąca do zbioru liczb naturalnych dodatnich, która jest mniejsza od zera. No wiemy, że nie istnieje taka zależność, więc teraz na samym początku musimy temu zaprzeczyć. Czyli tutaj stwierdziliśmy, że istnieje taki fakt, a tutaj obracamy to wszystko do, do góry nogami, czyli stwierdzamy, że on po prostu nie istnieje. No i to są najważniejsze matematyczne znaczki. Wystarczy po prostu parę ogarnąć, zrozumieć, o co chodzi, zobaczyć parę przykładów, no i potem wszystko staje się mega proste i zrozumiałe. Czy macie jeszcze jakieś pytania, o czym trzeba nagrać, dajcie znać w komentarzu. Pa!